Gdy wpiszemy nazwę dowolnie wybranego narkotyku, wyskoczy nam ponad 650 stron postów z różnego rodzaju używkami. Szybki dowóz, sztywna waga, promocja dla stałych klientów, dzwoń, na pewno się dogadamy. Cena <laughs> 50.
Sztywna waga.
Niemożliwe przecież, żeby służby i władze nic z tym nie robiły. Zaspoileruję wam. To jest tak proste i służby nic z tym nie robią.
Ja wam powiem, że dla mnie to jest trochę przerażające.
Halo, halo, siema.
Cześć, jest szansa z dowozem teraz?
No jest, tylko powiedz, ja od dwójki jeżdżę, wiesz, mewki.
No właśnie to bym potrzebował. Dzięki wielkie. W kontakcie. Na razie. Jeszcze raz powtórzę. To jest prostsze i szybsze niż zamówienie pizzy.
Może najpierw materiał sobie obejrzymy, bo ten materiał z kanału Zero mnie zaciekawił i wiem, że też jakieś dymy z tego wynikły. To znaczy widziałem na Twitterze, że... Bo ogólnie o co chodzi? Kanał Zero wrzucił materiał, jak łatwo zamówić narkotyki w Warszawie, zrobi to nawet dziecko w ciągu godziny. No i mówię, okej, spoko, nie oglądałem jeszcze tego filmu, żeby nie było, ale na Twitterze już były jazdy, że z jednej strony to jest film przestrzegający, ale z drugiej strony bardzo dokładny tutorial, jak skorzystać z tego typu usług, czyli że trochę ma też działanie promocyjne. No i mówię, no dobra, no to zobaczymy, jak to działa. Przy czym pamiętam, że kanał Zero to chyba było na kanale Zero. Kiedyś wrzucał materiał o tym, że można na grupach facebookowych kupować narkotyki i chyba nawet jakieś tam chcieli kupić, tego co pamiętam, tylko nie pamiętam, czy ostatecznie kupili, ale pamiętam, że był jakiś taki film i chyba też na kanale Zero to był materiał. W związku z czym, no to jest jakaś taka kontynuacja, no inny środek, inne metody, no ale nie wiem, czemu teraz jest takie oburzenie, bo tamten też można było tak traktować. No widać, że poruszenie jest spore, 2200 komentarzy przy 200 tysiącach wyświetleń, no to jest dużo.
Narkotyki szybciej niż pizza? To możliwe. No a przynajmniej w Warszawie. Wystarczy wejść na ogólną dostępną stronę internetową, zadzwonić, no i złożyć zamówienie. Czy to naprawdę może być tak proste? Zapraszam na materiał.
Siła, forma, dyscyplina. Białko.
<laughs> Ja pierdolę, jakie przejście. Nie wiem, czy to był odpowiedni moment na takie Dobra, chuj. To chyba nie chodziło o tę stronę internetową. Myślę, że o jakąś inną.
Żaden clickbait. Naprawdę. Wystarczy wpisać w wyszukiwarce Google'a dowolną nazwę narkotyku z dopiskiem Warszawa i wyskoczy nam strona .pl. Strona sama w sobie wygląda jak wersja Allegro lub Otomoto sprzed 20 lat. Można kupić samochody, narzędzia, no właściwie wszystko, jak na każdym portalu ogłoszeniowym. A może powinienem powiedzieć, że można kupić
Co to jest książka David Copperfield?
dosłownie wszystko, bo tak jak wspomniałem, gdy wpiszemy nazwę dowolnie wybranego narkotyku, wyskoczy nam ponad 650 stron postów z różnego rodzaju używkami.
<laughs> Co jest?
M3F, Coco, MDMA, weed, numer telefonu, szybki dowóz, sztywna waga, promocja dla stałych klientów, dzwoń, na pewno się dogadamy. Cena 50.
Sztywna waga, kurwa, to jak każda ta branża ma swój jakiś slang, nie? Stan igła, sztywna waga.
<laughs> Promocje dla stałych klientów. No myślę, że przy tego typu substancjach to mogą powracać. <laughs> Ja pierdolę.
No wiadomo, pewnie za jakąś wybraną rzecz. Zapraszam do oferty. Posiadam mefedron, speed, eufo, kokos, chrzan,
M, Speed, U, U, E, UFO, kokos, chrzan. Co to jest? Bo wy to na pewno wiecie, bo wy jesteście kurwa o wszystkim poinformowani. Co to jest to kokos, chrzan, benzyna? Co to znaczy? Chrzan to smak mef. Aha. Z Warszawy i udaje, że nie. Nie, ja nie jestem z tego świata akurat. Nie wiem, co to jest, dlatego dopytuję. A co to jest bursztyn? <laughs> Kurwa, to jest taki asortyment najwyższej jakości. Możliwość sprawdzenia na miejscu. <laughs> Ja pierdolę. Nie, no to jest jakiś paranoja.
Witam, Rut
Możliwość przypierdolenia z dealerem, tak o, w cenie. Szybkie dowozy, zajebista obsługa. Sporo zadowolonych klientów.
purple haze.
Igaratelków.
Nie znam się, w każdym razie dowóz jest gratis, duże promocje, ale ceny nie podano. No i trzecie, ostatnie, krótsze ogłoszenie, tu chyba wyspecjalizowany, bo kryształ, czysty 24/7, siemanko, mam dla was zajebisty kryształ, żółty, biały, eufo, speed, tylko kamień, 100% pewniaczek. Zapraszamy do kontaktu na
<laughs> Co to jest kurwa za ogłoszenie? Eufo Speed, zajebista do ruchania, dzwoń po kozak mefę. <laughs> Ja pierdolę. Naprawdę kogoś przekonują takie ogłoszenia? I mówi, o, to pewnie fajny towar, na pewno zajebisty gość to sprzedaje. Boże jedyny. Jeszcze gość, wiecie jaki gość ma ten, jaki gość ma nazwę tego profilu? Pa, Alvarez Coco. <laughs> Przecież to jest tak głupie, to jest tak głupie, że aż niemożliwe, że to jest na poważnie. Ja jakbym trafił na taką stronę, to bym pomyślał, że to jest jakiś troll. Czy to, w sensie, że to niemożliwe, że tak działa.
W ciągu 25 minut staramy się być. Cena do negocjacji. Przecież tego jest dosłownie więcej niż restauracji na Uber Eats czy Glovo. No i dowożą to szybciej niż kurierzy z jedzeniem. Praktycznie w każdym ogłoszeniu chwalą się, że będą w ciągu 20, 25, 30 minut. Uznałem, że musimy to sprawdzić. Że przecież to nie może być tak jawne, bezczelne i proste. Niemożliwe przecież, żeby służby i władze nic z tym nie robiły. Zaspoileruję wam. To jest tak proste i służby nic z tym nie robią.
Ja wam powiem, że dla mnie to jest trochę przerażające, bo nie wiem, czy to jest takie jakieś nagromadzenie, czy po prostu ja może pod ten kamień zaglądam ostatnio częściej, ale nie wiem, mam wrażenie, że ostatnio takie jest nagromadzenie różnych spraw, w których wychodzi na to, że różne służby zajmujące się tematami, okej, czasami rzeczywiście robią szum, może tam ktoś będzie przesłuchany, jakieś zatrzymanie, może coś tam jest medialne, ale że w finale tak koniec końców, nawet jak coś jest medialne, tutaj nawiązanie też do Pandory, to potem nie do końca się jakoś dużo w tym temacie dzieje, nie? Że są popełniane jakieś błędy, jakieś sprawy, szczególnie takie, które już przycichną, są później zamiatane pod dywan. I że tak, kurwa, że człowiek po prostu traci wiarę do tego wymiaru sprawiedliwości, że z jednej strony chcesz mieć tę wiarę, no bo na tym się opiera trochę no, system, w którym funkcjonujemy, a z drugiej ilekroć są takie doniesienia o tym, że no to tak właśnie nie do końca działa, to tak się zastanawiasz, w czym ty bierzesz udział w ogóle. To w takim razie jak postępować w tym świecie? To w takim razie jak funkcjonować w tym świecie, jeżeli tak podstawowy mechanizm no w sumie nie do końca działa? Nie no, wypiszą ci mandat za przejście na czerwony. No ta, no ale za to narkotyki w sieci <laughs> można sprzedawać.
Halo?
Halo, halo, siema.
Cześć, jest szansa z dowozem teraz?
No jest, tylko powiedz, ja od dwójki jeżdżę, wiesz, mewki.
No właśnie to bym potrzebował.
Powiedz, to wyślij mi, proszę cię, ulicę, ja ci zaraz powiem, ile czasu.
Dobra, pewnie już wysyłam. Dzięki, hej. No dobrze, to teraz z ukrytą kamerą zabiorę was na odbiór. Nie, stanąłem, wiesz co, bo tam...
Ja wiem, o co chodzi. Siemanko, Daniel.
No, cześć.
Już ci daję. No to chodzi, ja też tak zawsze, wiesz, coś nie znam, to ja bym był wcześniej, tylko korki, ale ja wiesz, muszę zobaczyć kto, co, po co.
Nie, wiem, spoko.
Dobra, ja sobie numer pozwolę do ciebie zapisać.
Pewnie.
Ja się zapiszę tak, już będę wiedział, teraz Mokotów.
Tak, no bo ja tu do roboty, więc najczęściej.
Dobra, spoko, daj znać, ale będziesz zadowolony.
Dobra, dzięki wielkie, cześć.
Dobra, wszystkiego dobrego.
A, <laughs> i to tyle. <laughs> No kurwa, człowieku, to bez kitu, to szybciej jak jakieś ten. Ja dłużej na jedzenie z maka czekam <laughs> niż tutaj. Ja no, konkrety, spokój. No człowieku, transakcja błyskawiczna. Pojebane? No trochę tak, bo w sensie prostota tego powoduje, że naprawdę zadajesz sobie pytanie, jak to możliwe, że to funkcjonuje w internecie i że odpowiednie służby się tym nie zajęły. Jeżeli namierzenie takiego gościa wymaga po prostu wykonania telefonu i ustawienia się z nim i on sam ci przyjedzie na miejsce. Jak to możliwe?
Wróciłem, mamy odebrane recenzja, w sensie nie tego, ale samego spotkania. Nie no, bardzo szybko, no tak widzieliście, zajęło to plus minus godzinę od wejścia do strony, zadzwonienia po dostarczenie.
<laughs> Będzie śmiesznie, jak to jego zawinął, kurwa, nie tego dealera, tylko jego zawinął za substancję i że sobie jeszcze kupił i się przyznaje. <laughs> No kogoś muszą, kogoś trzeba ukarać, a że on akurat przyszedł, no to...
Trwało to 20 minut, a 50, ale sam dealer jeszcze mnie przepraszał, że taka godzina, że korki, że Mokotów, no że rozumiem. I była to dla mnie jakaś abstrakcja, w sensie, wiecie, jestem dość młody, słyszałem o jakichś grupkach na Telegramie czy WhatsAppie, ale tam zazwyczaj dealer wysyła ci pineskę z lokalizacją, gdzie znajduje się narkotyk, nie ma z tobą kontaktu.
Ej, a czy to nie jest materiał dowodowy, że ty pokupuje narkotyki i że posiada? Daj linka, bo muszę do Błękitnych podesłać. Pamiętajmy, że donos jest najwyższą formą dojrzałości obywatelskiej.
Wiesz co, tylko ja nie wiem, czy to nie podchodzi pod jakąś prowokację dziennikarską, czy coś takiego. Bo może to na tym bazuje, no bo w teorii to, co mówisz, by miało sens, że w sumie sam na siebie nagrał, ale no nie wiem, no w sądzie jakby z tym poszli, no to nie wiem, no sąd chyba też ogarnia, jaki był cel materiału, nie? To nie jest tak, że on teraz powie, dobrze, to teraz przystępujemy do konsumpcji, sprawdzimy jakość zakupionego towaru, rozumiesz, tylko tak, no że idzie na policję pewnie.
Jest trochę bardziej skomplikowana procedura. A tu po prostu wpisujesz w wyszukiwarce
Nie no i celowo to wpierdolili te SMD. Nie wierzę po prostu. No, wpisujesz wyszukiwarkę
No, załóżmy, mefedron Warszawa. Dzwonisz i masz. A dealer bez najmniejszego poczucia zagrożenia wychodzi i jeszcze urywa sobie ze mną pogawędkę. Pomyślałem sobie, może to był jakiś fart, może akurat trafiłem na jedno z niewielu działających ogłoszeń. Za kilka dni spróbujemy ponownie. Przy drugiej próbie zauważyłem jeszcze jedną ciekawą rzecz. Ogłoszenia codziennie są wstawiane na nowo, z zaktualizowaną datą, a także ofertą.
Może różyc? Ciekawe, jak ludzie się dowiedzą, co na Deep Webie jest, ale wiesz co, to jasne, są miejsca w internecie, prawda, i jakieś tajne grupy, jakieś, wiesz, slang, kurwa, że tylko nieliczni wiedzą itp. To na pewno istnieje, ale chodzi tutaj o poziom absurdu, dostępności i takiego bezczelnego podejścia, gdzie wchodzisz sobie na stronę z aukcjami i tam nawet nikt się nie kryje z tym, co sprzedaje i że rzeczywiście do tych transakcji dochodzi. To nie chodzi o to, że ludzie w internecie są w stanie się tak komunikować, że są w stanie sprzedawać narkotyki, tylko chodzi o to, że to jest tak bezczelne. To jest, o tym jest ten materiał.
Słuchajcie, w ogóle jak zamawiałem za pierwszym razem, to jeszcze później dostałem SMS-a, elo mordeczki, zapraszam jak coś jeżdżę, także to jest chyba tak, że regularnie już można się zapisać na abonament.
<laughs> Newsletter.
No ale 670 stron, więc jest w czym wybierać, aż sobie zobaczę, żeby właśnie nie powtórzyć. Weźmy sobie jakieś ogłoszenie. FK, Kryształ, Koka, dowóz cała, WWA i okolice 24/7 i zobaczymy, może tym razem tu się...
Co oni kurwa nie śpią?
Halo?
Halo, jeździsz?
Jeżdżę, co potrzebujesz?
Wiesz co, dwójkę Matiego jakby dało radę.
A gdzie jesteś?
Jestem na Mokotowie, wiesz? Nie wiem, czy wysłać SMS-em adres, czy...
No podaj mi adres i to sobie sprawdzę.
Dobra, to czekam na info. Już podsyłam, dzięki, hej.
Kurwa, jak... Człowieku, to lepiej działa niż jakiekolwiek infolinie. Po pierwsze gadasz z prawdziwym człowiekiem, a nie z jakimś botem. Po drugie, minimalna ilość danych, którą musisz podać. Po trzecie, no odbierają dosłownie w sekundę. Wszyscy mili. Pojebane.
Sprawnie, przyjemnie, dodatkowo. Kobieta, kobieta, także coś nowego. Wysyłamy SMS.
<laughs> Kobitka. Nie no, niemożliwe, że kobiety handlują. To tylko mężczyźni.
Sprawdzę właśnie, gdzie się spotkać. Tym razem nie mam wam jak tego pokazać, bo ukryta kamerka się zgrzała i zacięła nagranie. Nagrzała się, bo tym razem czekałem dość długo, około 1,5 godziny. No i schemat był trochę inny. Przyjechała kobieta z mężczyzną i nie wyszli do mnie, tylko kazali mi wejść do samochodu, także zdecydowanie bardziej zachowawczo niż za pierwszym razem. Moja myśl, skądś wiedzą, że nagrywam. Jak nic mam przerąbane. No ale na szczęście
Nie, to mi się wydaje, że jakby wiedzieli, że nagrywa, to po prostu by nie podjechali albo kazali mu wysiąść czy coś w tym stylu, a nie by tam go torturowali czy cokolwiek. Tak mi się wydaje.
wszystko ponownie zakończyło się sukcesem. I znów ogromne zdziwienie. Nie tylko moje, ale chyba całej redakcji. No bo wiecie, no to nie jest codzienna sytuacja, że zamawiamy narkotyki do redakcji.
<laughs> No mam nadzieję, że to nie jest codzienna sytuacja.
No i szczególnie dla nikogo z nas nie było niczym normalnym, że tak o można zamówić sobie narkotyki. Myślę sobie, do 3 razy sztuka. Może chociaż raz ktoś odmówi, albo nie wiem, no po prostu nie przyjedzie. No to co? Dzień trzeci.
Chyba mu się spodobały te zakupy, mam wrażenie.
I to nawet nie robiliśmy pod rząd, bo akurat tam przerywały inne materiały, także tym bardziej sprawdzimy, czy to naprawdę działa. Za pierwszym razem bardzo szybko, bardzo sprawnie, szybciej niż dowóz jedzenia na Uberze czy Glovo. Z drugim,
Mam nadzieję, że ten eksperyment nie trwa do dziś i się nie upewnia <laughs> za każdym razem, czy przywiozą.
no tutaj już korki, na Mokotowie akurat korki, ale to zawsze uprzedzają i było trochę dłużej. Teraz mamy 11, no prawie 30, więc zobaczymy, jak szybko sobie poradzą z rana i czy to w ogóle nie jest dziwne, że ktoś o 11:30 zamawia narkotyki. Ba, znaleźliśmy dzisiaj nawet ogłoszenie, powiedziałbym, promocyjne, bo zazwyczaj płaciłem 150 zł, a tu widzę, że jest oferta za 120 zł.
O!
Sprawdzimy, czy uda nam się to szybko zamówić.
Halo?
Cześć, jeździsz?
Jestem ciekaw, co by było, jakby go rozpoznali, że to typ od Stano. Wiesz co, w teorii wydaje się, że powinni wtedy być podejrzliwi i się wycofać, ale z drugiej strony się zastanawiam, biorąc pod uwagę show biznes, czy to nie jest tak, że mogą być ogólnie różne znane osoby, które korzystają z takich usług, po prostu, wiesz, bawią się w ten sposób i w związku z tym, że to nawet by na nich nie zrobiło jakiegoś wrażenia zbytniego, nie? Że znana osoba korzysta z takich substancji. No. Chociaż wiesz, no może że z redakcji Stanowskiego to mogłaby się jakoś lampka zapalić, ale myślę, że nie byliby jakoś super zaskoczeni.
Jeżdżę, to tam?
Wiesz co, tą dwójeczkę za 120 na Mokotów byś dał.
Nie, to 20 plus 30 dostawa.
Tak, pewnie. To dałoby radę na Mokotów?
Adres wyślij SMS-em i jadę do ciebie.
Pewnie, już wysyłam. Dzięki wielkie. Siema. Ale 30 za dowóz, czyli nie promocyjnie, czyli oni sobie za dowóz wcześniej wszyscy liczyli. Dobra, wysyłamy SMS-ka, kochani.
Siema.
Cześć. Dzięki wielkie.
W kontakcie.
Na razie. No i pierwsza część z eksperymentu, zadania wykonana. 3 różne dni, 3 różne numery, 3 różnych dostawców. Szczerze nie mam pojęcia, czy 3 różne środki, czy takie same narkotyki. No nie mam szczerze bladego pojęcia, ale tak, udało się.
<laughs> Ktoś tu pisał komentarz, że to teraz redakcyjny test mefedronu z trzech różnych źródeł. No, widzowie tego wymagają. <laughs>
No a teraz czas zgłosić to na policję, no bo to jest po prostu niewiarygodne, że strona internetowa, na którą możesz sobie wejść z marszu, zamówić narkotyki szybciej niż pizzę i wyskakuje ci pierwsza w wyszukiwarce Google'a, no nadal istnieje.
Otóż to. Bardzo dobrze.
Także raz, że idziemy przekazać narkotyki na policję, no to przy okazji zgłosić im, że chyba wypadałoby coś zrobić. Jeszcze raz powtórzę, to jest prostsze i szybsze niż zamówienie pizzy. Tak proste, że za trzecim razem ciężko było cokolwiek nagrać, bo gość podjechał autem, dał narkotyki przez okienko, ja mu dałem pieniądze i pojechał tak szybko jak mógł. To jest przerażające, tym bardziej, że działa za każdym razem i zadzwonić może każdy, w tym dzieci i nastolatki. Uwierzcie mi, dealerzy nie sprawdzają dowodów. A rodzice tych nastolatków pewnie nawet nie mają pojęcia, że to może być tak proste, że wiecie, jeśli ich dziecko nie znajduje się w jakimś określonym, szemranym środowisku, to raczej nie ma się czym martwić. Znają obraz z filmów czy seriali, jakiś dark web, jakieś właśnie szemrane towarzystwo. Absolutnie nie. Potrzeba telefonu i ogólnodostępnej strony internetowej. Nawet nie trzeba się na niej zarejestrować. Oczywiście to wszystko zgłosiliśmy do odpowiednich organów i oddaliśmy środki.
Ty, ale w sumie to by było ciekawe, jakby tak zweryfikowali sumienie tych ludzi, jakby jakieś tam, nie wiem, 15-latka by podstawili, żeby zadzwonił i zamówił. Tylko też nie wiem, czy to legalne by było w sumie. W sensie legalne, że do takiego eksperymentu by jakiegoś dzieciaka wzięli, nie? Pewnie nie. Ty się, Rewo, śmiejesz, oni w tym momencie zarabiają na swoją emeryturę. No jest to dosyć ryzykowny sposób odkładania na emeryturę, bo ta emerytura i ogólnie starość jest dosyć niepewna w takim koncepcie. To nie polecam.
Tu pojawia się moje pytanie. Jak to jest możliwe, że nikt z tym nic nie robi? Przecież ludzie, którzy wstawiają tam ogłoszenia, nie czują żadnego lęku czy obawy, a przynajmniej ja tak to odebrałem. Z drugiej strony, jak mają czuć, skoro policja po prostu nie ma kim łapać przestępców? Jak wiemy, braki kadrowe są ogromne i przekonałem się o tym osobiście. Gdy przyszedłem na komisariat, to mimo że powiedziałem, że mam przy sobie 6 gram mefedronu i opowiedziałem o całym procederze,
<laughs> Oni, dzień dobry, mam przy sobie 6 gram mefedronu, no i? <laughs> No i co? Chwalisz się czy żalisz? Bo nie.
kazano mi poczekać w poczekalni. No i tak czekałem. Ponad 2 godziny na samo przesłuchanie. Dodam, z tymi narkotykami w kieszeni, nikt mi ich nie zabrał. A równie dobrze mogłem z nimi wyjść i pewnie za bardzo nikt by się tym nie przejął. Żeby była jasność, to nie jest pretensja do policjantów na komisariacie, tylko do systemu i warunków, w jakich muszą ci policjanci pracować. Politycy przejmują się naszym zdrowiem. Dlatego wprowadzają podatek cukrowy. Walczą zażarcie o usunięcie alkotubek. Starają się także usunąć szarą strefę związaną z e-papierosami jednorazowymi z Chin.
Wprowadzają zakaz sprzedaży napojów energetycznych poniżej 18 roku życia, podczas gdy każdy nieletni może sobie kupić dowolną ilość narkotyków, wykonując jeden telefon. Absurd? Oczywiście, że tak. Jednak mam ogromną nadzieję, że po naszym zgłoszeniu służby zareagują odpowiednio szybko i zdecydowanie.
No, <laughs> audycja zawierała lokowanie produktu, no zawierała, to prawda. Nie wiem, powiem wam, że ja się śmieję z tego, bo już nawet nie wiem, jak reagować na takie rzeczy. Tak jak mówiłem wcześniej, już tyle jest jakichś sytuacji, w których się zastanawiam, czy te służby działają, czy żyjemy w jakimś państwie prawa, że kurwa, to są tak absurdalne rzeczy. Nie wiem, w sensie ogólnie przy wszystkich tego typu materiałach i nagłaśnianiu jakichś spraw zawsze pojawia się ten argument o promowaniu czegoś. Pamiętam, że przy okazji tamtych grupek był ten argument. Pamiętam też, że kiedyś chyba Sprawdzam Jak nagrywał o tym, jakim sprzętem i w jaki sposób kopiowany jest sygnał z różnych pilotów, że na przykład ktoś ci może samochód ukraść albo bramę do garażu otworzyć. I też pamiętam, że gdzieś tam w newsach o tym mówiłem i miałem takie kur... przecież to jak tutorial, nie? I czy rzeczywiście aż tak szczegółowo trzeba to opisywać? No akurat w tamtej sytuacji, no w sumie ciężko by było jakoś tego, nie wiem, zabronić, coś zrobić. Tutaj rzeczywiście można tę stronę, czy przynajmniej tego typu ogłoszenia w jakiś sposób zablokować. Tylko no chyba się z tym nic nie stało, bo widziałem gdzieś później komentarze, to okej, rozumiem, że ten materiał był 13 marca wrzucony, natomiast no, biorąc pod uwagę samą tematykę i stosunkową łatwość reakcji i że no w sumie nic się z tym nie wydarzyło, no to to też jest intrygujące. Ta reklama to i tak raczej mały impact ma, jak ktoś chce sobie ogarnąć, to ogarnie, jak ktoś chce, to nawet nie, jak ktoś nie chce, nawet gdyby było w każdym spożywczym, to by nie kupił. Znaczy wiesz, no wyobrażam sobie jakiś taki scenariusz, że może jakiś tam ziomek, który, nie wiem, zawsze chciał spróbować, teraz sobie pomyślał, o, to prostsze niż myślałem i właśnie gdzieś dzwoni i zamawia. No jest taki scenariusz, no generalnie wszystkich nie uratujesz. Natomiast rozumiem, że zasadniczo ich założeniem było to, żeby na tyle nagłośnić temat, na tyle to pokazać w taki dobitny sposób, żeby rzeczywiście się pojawiła jakaś reakcja. Tylko że ta reakcja też powinna być w tempo. Właśnie dlatego, żeby nie było to reklamą. No ale okazuje się, że nikomu na tym nie zależy za bardzo. No ale wiecie, ważne, że dla tancerzy będzie niższy wiek emerytalny. Także to...